Dzień dobry, dzisiaj podłączymy zegarek T dziewięćset do telefonu. Najpierw trzeba ściągnąć aplikację. Link do ściągnięcia aplikacji znajduje się w ustawieniach zegarka. Menu. Menu. Teraz ogólny. I jest opcja pobierz aplikację. I teraz kod Q R się już czytał. Przechodzimy do tej strony. To jest aplikacja Hryfine. Pobieramy z Google Play. Najpierw jeszcze odinstaluję, bo już miałem zainstalowane, a żeby pokazać wszystko od początku, to musiałem ją skasować. Znaczy zainstalować. Dobrze, instalacja druga. Ściąga się aplikacja. Ok. Aplikacja się ściągnęła. Instaluje się. Otwieramy. Wchodzimy. Na dzień dobry aplikacja prosi o dostęp do aktywności fizycznej. Zezwalamy, bo będą typowe nasze wyniki ćwiczeń. Do kontaktów zezwalamy. Hryfine na znajdowanie urządzeń w pobliżu aktualny ujawnienie położenia łączenia się z nimi zezwól. Zezwolić przekaz na powiadomienia. To jest ważne, żeby powiadomienia były przekazywane do zegarka. Zezwól. To samo jest z połączeniami telefonicznymi. Zezwól. To samo z S M S-ami. Ok, wszystkie uprawnienia przyznaliśmy. I tutaj się zaloguję przez konto Google. Bo tak chyba jest najlepiej i najszybciej do mnie. Nie ma opcji logowania bez konta. Wybieram sobie moje konto. Logi prawidłowe i tak dalej. I teraz tak, aplikacja Hryfine prosi o włączenie Bluetooth. Zezwalaj. Widać, żeby włączony. I to znowu Hryfine prosi consent to special data. No tu jest wszystko o danych osobistych. To co w większości aplikacji, to w sumie trzeba to po prostu zaznaczyć accept, bo <laughs> jeżeli tego nie zaakceptujemy, to, to potem może być jakiś problem. O, dobra. Wskazówka. Włącz do korzystania z powiadomień w przeciwnym razie będziemy użyć. Dziwne, bo wtedy wszystko włączaliśmy uprawnienia, a teraz trzeba znowu jeszcze raz je włączyć. Przechodzimy do ustawień.
I tu jest dostęp powiadomień. Trzeba znaleźć Hryfine. Nasza aplikacja jest tutaj na dole. Włączamy ją. I pisze, że zwalnia korzystanie z aplikacji Hryfine. Będzie mogła odczuwać wszystkie powiadomienia, łącznie z przykładami osobistymi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Zezwalamy. Wracamy tutaj do aplikacji. To jest reklama. Na to trzeba uważać, bo tego nie naciskamy, bo to wszystko tu jest. Jeżeli na to naciśniemy, to wejdziemy, kurczę, do jakiejś płatnej aplikacji, która potem nam można mieszać. Przechodzimy, u góry jest pasek, przejść do aplikacji Hryfine. Ok. I teraz trzeba podłączyć zegarek. Tu jest u góry ikonka zegarka, czerwona taka, obok napisu strona główna. Wybieram ją. W trakcie użytkowania ta aplikacja musi uzyskać do, dostęp do uprawnień w lokalizacji sprzętu w pobliżu skanowania, bla bla bla. Pozwalamy dokładnie, dokładno i damy pożar żywej aplikacji. No i teraz aplikacja wyszukuje zegarki. Znalazła mój zegarek T dziewięćset. Jeszcze parę innych co. Ten zegarek jest T dziewięćset Pro Max L. Dajemy go. Tak, przy użyciu się podłączony. Godzina jest taka, jaka jest do zegarku na telefonie. jedenasta pięćdziesiąt jeden. No i teraz spróbujemy spróbujemy zadzwonić na ten mój telefon, żeby zobaczyć, na zegarku się wyświetlą jakieś powiadomienia. Dobrze, teraz sprawdzamy. Wziąłem drugi telefon, bo sprawdzimy, czy dzwoniąc na ten mój telefon będą powiadomienia na zegarku, czy się pojawi powiadomienie połączenia na zegarku. Dzwonimy i patrzymy teraz, czy jest. No jest, jest tutaj na telefonie, jest na zegarku. Czyli wszystko działa w porządku. <laughs> Udało się. Dobrze, rozłączymy się, bo nie potrzeba dzwonić. No. I to jest chyba wszystko do podłączenia do... Tu jest na zielono teraz ikonka zegarka, czy jest podłączony. Tu są jeszcze opcje ćwiczenia. Mój. W ustawieniach mój na dole ekranu możemy sobie zmienić ustawienie urządzenia, ale trzeba uważać na reklamy wyskakujące. Zamykamy to, bo ach, nie potrzebne reklamy dalej. Można znaleźć powiadomienia w wiadomościach. Można włączyć tutaj i tu się włącza, z jakich aplikacji wiadomości mają być przekazywane. I tu jest główny przełącznik. Po otwarciu wszystkie aplikacje, włączając przypomnienia.
Aha, wszystkie aplikacje mają przypomnienie. Czyli tu można wybierać, a tu jest jeden przełącznik główny, który może włączać wszystkie przypomnienia. Będę leciał z aplikacja zegarek. Co tu jest? Zegarek może przypomnieć o piciu wody, o alarmach, o bezruchu, wiadomo. Sterować można selfie, robić sobie monitorowanie snu, tętna, wibracje, system trzy godziny. To są ustawienia samego zegarka. Tutaj trzeba zaznaczyć, na jaki zegarek jest ręce, żeby teoretycznie dobrze liczył ilość kroków. Ustawienie języka, można energię, wibrację włączyć, no, standardy. Ochrona w tle to jest opcja, która pokazuje, jak ustawić aplikację w danym modelu telefonów, żeby aplikacja nie była włączana. Tam chodzi o oszczędzanie energii, żeby włączyć optymalizację, nie zabijać aplikacji w tle i tego typu rzeczy. No, zarządzanie władzami systemowymi. Co to tu jest? Aha. No i tu pokazuje wszystko, jakie ma ustawienia Hryfine. Czyli tu jest dozwolone, dozwolone, dozwolone. To co jest ustawione i zezwolenie na przykład do treści zdjęć multimedialnych plików. To jest jeszcze nieprzyznane. I do kamery telefonu też jest przyznane. To sobie można później przyznać według tego, jak się będzie potrzebowało. No i w sumie to jest w tym temacie wszystko. Dziękuję.